Panie doktorze, zakłady azotowe to nie tylko fabryka, wbrew pozorom, to także olbrzymi potencjał intelektualny, naukowy. Słyszałem, że macie nowych doktorantów i to nie jednego czy dwóch.
Problem jest bardziej złożony, ponieważ nie tylko Kędzierzyn-Koźle jako miasto chemii, tak dawniej było nazywane, gdzie pracowało kilkanaście, kiedyś liczyłem osiemnaście tysięcy ludzi w przemyśle chemicznym tu u nas, łącznie ze Zdzieszowicami, to trzeba powiedzieć, że oprócz tej typowo działalności chemicznej, to na to się nakłada również działalność i maszynowa, i mechaniczna, ze względu na to, że trzeba budować, wymieniać różnego rodzaju reaktory, pompy, urządzenia i tak dalej. W związku z tym, mimo że na dzień dzisiejszy może tak nie wygląda, że w przemyśle jest tyle zatrudnionych ludzi, ale ja powiem tylko tyle, jeszcze, że tak powiem, nie udzielę odpowiedzi, że Blachownia, dawne zakłady chemiczne Blachownia to jest około czterdziestu pięciu podmiotów gospodarczych, a może więcej. Natomiast w naszej grupie Azoty, jeśli mówimy o zakładach azotowych w Kędzierzynie-Koźlu, to w obrębie płotu funkcjonuje też kilkadziesiąt podmiotów gospodarczych. W związku z tym, że czasy się zmieniają, a nowy, że tak powiem, rozdział związany z funkcjonowaniem Unii Europejskiej stawia na gospodarkę opartą na wiedzy, w związku z tym my musimy iść za tym trendem i wykazać, że po prostu mamy ten potencjał intelektualny i go rozwijamy. W związku z tym na dzień dzisiejszy podjęliśmy takie wyzwanie i zakłady azotowe zgłosiły do programu finansowego, finansowanego przez rząd kilkanaście propozycji właśnie takich doktoratów wdrożeniowych. I są to,
No właśnie, do, powiedzmy, bo to jest nowa rzecz, do, doktoraty wdrożeniowe, bo często się zarzucało polskiej nauce, w ogóle polskim naukowcom, że robią do szuflady. A to, rozumiem, jest, są takie prace naukowe, które powstają bezpośrednio w realiach przemysłowych.
tak, osobiście kilkadziesiąt lat pracowałem w instytucie i wiem, co to są tak zwane półkowniki. Natomiast nowością tego programu jest to, że każdy doktor, jeśli chce ukończyć z wynikiem pozytywnym cały ten proces zdobywania tytułu, musi wykazać się raz przygotowaniem pracy takiej zarówno naukowej i wdrożeniowej. I najczęściej będzie to, chcemy, żeby to była jakaś innowacja, która byłaby jednocześnie wdrożona w takim to sensie, żeby były konkretne efekty ekonomiczne. I tu mamy takie trzy pola do działania. Po pierwsze to są doktoraty, doktoraty typowo chemiczne, związane z, czy to z rozwojem procesu, czy nowych surowców, albo nowego produktu, wyrobu. Czy to będzie na przykład coś z alkoholi oksu, albo jakaś nowa forma nawozowa. I to jest jeden kierunek. Drugi kierunek, tak jak mówiłem, to jest Branża organizacyjna związana z zarządzaniem, z ekonomią i tu będzie też koło pięciu, siedmiu doktorów, też jakieś innowacyjne metody badawcze, wdrożeniowe, które chcielibyśmy, żeby u nas ujrzały światło dzienne.
Dla mnie zaskoczeniem, jak i za, poczytałem o tych do, doktoratach wdrożeniowych, było to, że taki delikwent dostaje dwie pensje.
Tak, bo to jest program finansowany po części przez rząd, a wiadomo, jeszcze jeśli byśmy dalej spoglądali, będą to środki unijne, a w środkach unijnych właśnie to jest charakterystyczne, że ten, kto wykonuje jakąś pracę, jakieś czy badania, czy usługę, czy chociażby jeśli wdraża jakąś innowację, to tam są zawsze pieniądze na, na wynagrodzenia dla tych, który to, którzy to robią.
Nauka tak naprawdę opiera się też na patentach. Wiem, że kiedyś często były takie praktyki, że się te patenty podpisywało się dwadzieścia osób, choć jeden tak naprawdę ciężko pracował. Jak to wygląda w tej chwili i jak wygląda to z perspektywy zakładów azotowych Kędzierzyn, Grupa Azoty z ZAK S A?
No, z perspektywy zakładów azotowych to wygląda bardzo dobrze, natomiast z perspektywy naszego województwa wygląda bardzo źle, ponieważ tutaj dam taki przykład. Otóż w naszym województwie w badaniach, w pracach badawczo-rozwojowych uczestniczy w większym, mniejszym stopniu około dziewięciuset pracowników, którzy zajmują się badaniami, natomiast rocznie zgłaszamy około pięćdziesięciu wynalazków, projektów wynalazki, wynalazczych, które po jakimś tam czasie uzyskają, uzyskują patent. I to jest w granicach trzydziestu pięciu patentów, które dostajemy. Przechodząc na nasz grunt, no to jeśli porównamy te pięćdziesiąt wynalazków, zgłoszo-, projektów wynalazczych zgłoszonych, ro-, zgłaszanych rocznie, my chcemy w tym roku zgłosić około kilkunastu, dokładnie będzie to może dwanaście, jedenaście, dwanaście. To czy...
Jedna czwarta całego potencjału naukowego to były, byłaby Grupa Azoty ZAK S A?
No i właśnie, bo jeśli mówimy o tym potencjale, który jest do wykorzystania w przemyśle, to tak by to wyglądało. Dla, jeszcze raz podkreślę, zakłady azotowe to jest y, kilkaset ludzi, którzy y, po prostu mają swój potencjał intelektualny, który trzeba i należy wykorzystać. A do tego, jeśli do, dołożymy jeszcze y, tereny czy spółki, które działają y, po, na terenie zakładów chemicznych Blachownia byłych, jeszcze do tego dołożymy instytut, No to ja myślę, że gdybyśmy się tak sprężyli, to w ciągu dwóch, trzech lat to, to te pięćdziesiąt wynalazków to mogłoby pochodzić z naszego terenu i w związku z tym potrzebna byłaby u nas uczelnia czy jakaś namiastka czegoś takiego, która by tą kadrę również wykorzystała.
No tak, tylko że mamy namiastkę Politechniki Opolskiej, a chętnych jakby mniej. Młodzi ludzie raczej wolą wyjechać na studia, tym bardziej, że to też jest kwestia wyjazdu z domu rodzinnego, życia studenckiego i tak dalej.
A i dodatkowo jeszcze kwestia pracy, że po prostu po studiach trzeba mieć pracę. A u nas jest taki potencjał, gdybyśmy to wszystko zorganizowali, plus pomogli y, ciekawymi rozwiązaniami związanymi ze studiowaniem, chociażby tu na miejscu, to ja twierdzę, że i studentów byśmy mieli, i pracę byśmy mieli, i miasto by się rozwijało. I grupa Azoty również.